Zadanie 13. Rozwiąż układ równań x kwadrat minus 2x plus y kwadrat równe 24 i x kwadrat minus 10x plus y kwadrat minus 8y plus 40 równa 0. Od czego zacząć? To widzimy, że mamy dwa tak naprawdę równania okręgu, ale my sobie to zrobimy w ten sposób. Odejmiemy to stronami. X kwadrat odjąć x kwadrat nam się wyzeruje. Minus 2x minus minus 10x, czyli plus 10x to będzie 8x. Y kwadrat minus y kwadrat to jest 0. Tu dostaniemy minus minus, czyli plus 8y i 24 odjąć 40 to będzie minus. <clears throat> Aha, dobrze, bo trzeba przerzucić, więc jak przerzucimy, to będzie minus 40, czyli jak dodamy, to będzie równy plus 64. No, dzielimy to przez 8 i dostajemy taką postać, czyli y równe 8 minus x. No i powiedzmy, że wrzucamy sobie ten y do dowolnego równania, na przykład do pierwszego, czyli x kwadrat minus 2x plus y kwadrat, czyli plus 8 minus x do potęgi drugiej równe 24. No i wyliczamy, czyli rozbijamy najpierw wzorem skróconego mnożenia, to czyli 8 do kwadratu 64, minus 2 razy 8 16, czyli minus 16x, dodać x kwadrat, od razu przerzucamy 24 na drugą stronę, zmieniając znak, czyli 2x do potęgi drugiej minus 2 i minus 16 to minus 18 i 64 odjąć 24 to jest plus 40 równa się 0. Wszystkie parzyste, więc dzielimy przez 2, żeby mieć mniejsze liczby do kolejnych czy dalszych obliczeń. I mamy x kwadrat, dobrze, to było widać, że to jest kwadrat. X kwadrat odjąć 9x plus 20 równe 0. No to liczymy deltę, 9 do potęgi drugiej 81 minus 4 razy a, czyli 1 i razy c, czyli 20, to jest 1. Pierwiastek z jednego to jest 1. No i piszemy x1 równe minus b, czyli plus 9 minus pierwiastek z delty przez 2a, 8 drugich to 4 całe. No i tu od razu możemy y wyznaczyć, y1, pamiętamy, że to było 8 minus x, czyli 8 minus 4 równa się 4.
Czyli pierwszym rozwiązaniem jest para liczb 4 minus 4. No i obok zapiszmy x2 równe 9 plus 1 przez 2 razy 1 to jest 10 drugich, czyli 5 całych. No i y równe 8 odjąć x, czyli odjąć 5, to 3 całe. No i mamy drugie rozwiązanie 5 i 3. No i to jest pierwsza metoda. Czy można było inaczej? Oczywiście, że można było. Powiedzmy, że to będzie pierwszy sposób, a to będzie drugi sposób. Pierwsze równanie, czyli x kwadrat minus 2x plus y kwadrat równa się 24. Trzeba zapisać tak, żeby to pozwijać wzorami skróconego mnożenia. No tu już widać, że mamy x minus 1 do kwadratu dodać y kwadrat równo 24. Tylko teraz tak, x do kwadratu minus 2x nam się zgadza, ale nie ma jedynki. Czyli dopisaliśmy jedynkę z jednej strony, więc musimy ją dopisać z drugiej strony, dostajemy łącznie 25. Stąd możemy odczytać środek pierwszego okręgu 1 i 0 oraz promień 5. Dalej mamy drugie równanie, x kwadrat minus 10x plus coś, zostawmy sobie miejsce, plus y kwadrat minus 8y plus coś równa się minus 40. No i teraz tak, tu mamy jakieś minus 10, no to my wiemy, że jak to zwiniemy, to dostaniemy coś takiego, x minus 5 do kwadratu. Dlaczego? Bo 2 razy x razy 5 to jest 10, znak tu się zgadza. No ale czegoś tu brakowało, jeżeli tak, no to 5 do kwadratu to jest 25. Ale jak my dopiszemy 25 po jednej stronie równania, to po drugiej stronie też trzeba dopisać 25. No i podobnie w drugim przypadku, plus y kwadrat minus, może inaczej, od razu y minus coś do kwadratu. Minus co? No minus 8y, połowa z tego to jest czwórka. No i faktycznie 2 razy 4 razy y daje nam 8y, znak nam się zgadza. No i 4 do kwadratu to jest 16, więc z drugiej strony też musi być 16. No i to się równa po dodaniu już 1.
Może jeszcze to, czego nie zapisaliśmy na początku, a się może przydać. Nasze równanie okręgu jak wygląda, bo w sumie od tego powinniśmy zacząć. Czyli mamy x minus a plus y minus b w kwadratach i równe r kwadrat. No i teraz tak, nasze S2 to będzie 5 i 4, czyli środek drugiego okręgu będzie miał współrzędne 5 i 4, a promień drugiego okręgu to będzie pierwiastek z jedynki, czyli 1. No i w tym momencie co trzeba dalej zrobić? No kolejnym krokiem to jest narysowanie tego, czyli narysowanie środków, narysowanie R1, R2, narysowanie promienia, narysowanie okręgu o promieniach R1, R2, może w ten sposób. No i odczytanie punktów wspólnych. I to też będzie dobra metoda. Jak punkty wspólne odczytamy, to wystarczy podstawić się do naszych równań i sprawdzić, czy spełniają te równania. No i to jest wszystko, jeżeli chodzi o zadanie 13.